Na obrazku. Zapraszam serdecznie. Dwie ostatnie osoby mają szansę sprawdzić swoją odpowiedź. Ja chcę usłyszeć rozwiązanie, chcę oddać pięć tysięcy sześćset złotych. To co? Jeżeli ktoś jeszcze nie sprawdził swojego rozwiązania, to niech wybierze numer w tym momencie razem ze mną. Uwaga, jeżeli masz bliżej komórkę, wybierz gwiazdka siedem trzy zero jeden, a jeżeli telefon stacjonarny siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. Wybrałeś numer? Masz przygotowaną odpowiedź? Bo to są dwie ostatnie szanse. No i nie tylko koniec zagadki, ale koniec programu. I więcej szans nie będzie. Ja już powinnam się z wami żegnać. To co? Szybciutko. Dwie ostatnie osoby. Jeszcze jest szansa. I? No, kto? Słuchajcie, teraz, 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 bo kończymy program. Ja muszę wam o tym przypominać, bo być może zapomnieliśmy. Ja w zasadzie już powinnam powiedzieć dobranoc, ale ponieważ obiecałam, że zaczekam na tyle osób, ile, ile, ile tutaj obiecałam, zostały dwie. Nie chcę, nie chcę tutaj się wycofywać z tej obietnicy, dlatego musimy się pośpieszyć, żebym ja mogła tę obietnicę zrealizować. Uwaga, dwa ostatnie telefony. Gwiazdka siedem trzy zero jeden siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. I halo, dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Poproszę odpowiedź.
siedemset osiemdziesiąt dziewięć.
Nie, niestety nie. W takim razie ostatnia szansa, ostatni telefon, na który czekam dzisiaj w programie. Mam nadzieję, że za sprawą tego telefonu oddam pięć tysięcy siedemset złotych. Albo pół tysiąca, bo przypominam, że, e, że jeżeli e, nie usłyszę poprawnej odpowiedzi, to oddam pół tysiąca tej osobie, która była najbliżej z tych dziesięciu. A może ktoś z was, kto już trafił do studia, sprawdził, że coś tam musiało być nie tak, przeliczył jeszcze raz. No to jest ta ostatnia szansa, którą możesz wykorzystać. To co? Ostatni raz przypominam, jak trafiamy do studia. Gwiazdka siedem trzy zero jeden albo siedemset cztery trzysta cztery trzysta jeden. To te dwie drogi do studia. No dobrze, ale teraz to już naprawdę zagęszczamy ruchy. Szybciutko słyszę tutaj odpowiedź. No uwaga. Nie mamy już czasu, kończymy program.
Ostatnia osoba, ostatni telefon. pięć tysięcy siedemset złotych do wygrania. To co? Słyszę telefon? Kto walczy? Kto walczy do końca? Sekundy. Sekundy nas dzielą. Być może od rozwiązania, a na pewno od końca programu. To co? Koperta już otwarta. I pięć tysięcy siedemset złotych. Na ostatnią osobę czekam. Ale pośpieszmy się, pośpieszmy się, bo już za chwilę rozpoczynają się tajemnice losu. Już słyszę w reżyserce, że, że wróżka gotowa. Laura Dorota dzisiaj się z wami przywita. Ja jutro oczywiście zapras-, zapraszam około trzeciej, ale teraz jeszcze w ostatnim momencie jestem gotowa usłyszeć rozwiązanie i oddać mnóstwo pieniędzy. To co? To co? Ktoś teraz już może? No, bo ja naprawdę już muszę się pożegnać, ja już powinnam kończyć. Szybciutko, jeden ostatni telefon. Obiecałam wam, że będziecie mieli tę szansę, no ale muszę ten telefon usłyszeć. To co? I to szybka odpowiedź. Mam nadzieję, że masz ją przygotowaną, jeżeli wybierasz teraz numer telefonu. I? I? Nie no, nie róbcie mi tego, nie w takim momencie. No! No, halo, dobry wieczór.
Halo, dobry wieczór, pięćdziesiąt jeden.
Jaka jest... Nie, słuchajcie, odpowiedź to osiemset osiemdziesiąt sześć. Mnie się wydaje, że pani, która powiedziała osiemset trzydzieści osiem, była najbliżej i ta pani wygrywa pół tysiąca. Ja pani serdecznie gratuluję. E, dziękuję za mm, udział w programie. Oczywiście serdecznie zapraszam jutro w granicach godziny trzeciej. Życzę kolorowych snów. Dobranoc i do zobaczenia jutro. Pa, pa.